Cześć, dziś pokażemy Wam raj.
Popłoch na targu, jakby straż miejska szła, to idą policjanci i chyba jest zasada, że nie może nic wisieć na chodniku, żeby było przejście. Więc jak zobaczyli tych panów, którzy są po prawej i jeden ma kijek, zawsze musi być policjant z kijkiem, policjant przewodnik my go zawsze nazywamy. Teraz robią interwencję, bo tu niestety udało się kogoś złapać i pewnie będzie mandat.
Kto nie zdążył schować swojego towaru,
Odwróć, bo zaraz zobaczę, nam jeszcze wlepią. A tu całość tak jakby wygląda, jakby się już składali.
popłoch jest ogromny.
Tak wygląda targowisko na jednej z kolonii, czyli tak jakby osiedli w Indiach. Ej, nie to tu. Można sobie na potem zrobić ze smolkami samemu.
Thank you.
Bo on to odcina tak jak tamten Kostek kupił na wynos, że sobie to robisz dziurkę potem.
To jest kokos, a to jak już wypijesz mleczko, to masz łyżeczkę i Daniel już wypił. Ojejku, jakie to jest mięciutkie. Świeży kokos.
Jak widzieliście w jednym z poprzednich odcinków, to mieliśmy problem z gazem. To tak jest tutaj, że tego gazu nie tak, że nie ma, on jest. Tak, muszę zawsze pokazać, że jest 0, 0, okej, 0, 0. On jest, tylko bardzo ciężko go dostać, bo bardziej popularną formą napędzania tych wszystkich samochodów jest CNG, a nie LPG. Tak jakby oni przeszli z systemu LPG na CNG. Nie wiem dlaczego, jakie są lepsze parametry w CNG. Na pewno się różni sposobem dostarczenia tego gazu, czyli LPG jest płynny, a CNG jest sprężony. I jak się nam już uda znaleźć taką stację, to oczywiście wtedy sobie normalnie tankujemy. Jak nie, no to jest próba znalezienia gdzieś ich punktu, gdzie napełniają te induskie butle i ten po prostu tymczasowo podłączam, jak nie mogę, znaleźć. Okej.
11.
11. I tak sobie teraz już radzimy.
Me away, some other place. Don't wanna wait. Oh, my Indian summer, take me away. I ain't afraid, calling your name. Oh, my Indian summer.
Dotarliśmy na Goa.
A to jest ostatni stan, który w Indiach odwiedzamy, czyli nasza ostatnia z możliwości dojazdu, tak żeby nam starczyło czasu wrócić jeszcze.
Dalej już nie pojedziemy, mamy tylko 3-miesięczną wizę, nie będziemy jej przedłużać. Myślimy, że tyle wystarczy.
A tyle czasu, co tutaj jesteśmy, to 2 tygodnie już, bo przyjechaliśmy tu po prostu odpocząć po tym wszystkim.
A wyszło jak zwykle, przez 1,5 tygodnia pracowaliśmy, a teraz jest taki czas dla nas, gdzie w końcu możemy odpocząć. I nie do końca to się tutaj udaje, ani odpoczynek, ani praca, dlatego że temperatury w tej chwili są bardzo wysokie. W cieniu to jest 34 stopnie, odczuwalna 44 i wilgotność powietrza już ponad 80%.
Sezon jest tutaj wtedy, kiedy u nas w Polsce jest zima i zaczyna się od października, kończy się w kwietniu.
Najlepiej przyjechać tu tak w grudniu, w styczniu.
My jesteśmy tu niestety poza sezonem, kiedy czekają już na monsun, a w tej chwili to też ma swoje plusy, bo jest po prostu mniej ludzi.
Już się zamykają.
Chcemy sobie polatać dronem, ale Gostek już lata dronem. <laughs> Jeszcze się z tego cieszy. A tu taki śmieszny znak, żeby nie robić sobie selfie, bo można wpaść ze śliskich skał do wody. Robimy sobie selfie?
Dawaj.
Oh, my Indian summer. Oh, my Indian summer. We are green under the sun, we do our best to hide. Innocence fading away as we learn the truth, and we'll be anything that we wanna be. Gonna get what's coming anyway. So take me away, some other place. Don't wanna wait.
Oh, my Indian summer, take me away. I ain't afraid, calling your name. Oh, my Indian summer. Oh, my Indian summer. Oh, my Indian summer. We crossed the borderline into our dream. Nothing will ever be as real as this. The flames won't burn our skin. We're thick as thieves, and we know what we do. We live on like an echo. Oh, so take me away, some other place. Don't wanna wait. Oh, my Indian summer, take me away. I ain't afraid, calling your name. Oh, my Indian summer.
Prawdę mówiąc, jest to taki piekielny raj, bo temperatury są straszne i ciężko było tutaj pracować, ciężko jest nawet odpoczywać, bo ta pogoda jest taka, jaka jest. Oni tutaj już modlą się o deszcz, o ten monsun, już żeby on już był, bo mają też dosyć.
Ale to nie chodzi o temperaturę. Najgorsza jest wilgotność, bo ona dobija, po prostu nie da się normalnie funkcjonować. Nasza klimatyzacja w Indiach uległa modyfikacji, bo uważni widzowie, jak się przyglądali tutaj, to widzieli jeden wiatraczek. Teraz na popularnym portalu aukcyjnym w Indiach zakupiliśmy podwójny. I oprócz tego, że jest podwójny, to jeszcze ma dwie szybkości sterowania mocą, więc albo jest przyjemna wieczorna bryza, która tylko nas muska, ale teraz już rzadko z niej korzystamy, albo jest wicher, który nas w jakiś sposób troszeczkę chłodzi, a ten wiatraczek, który był tutaj wcześniej, jest teraz w łazience i on w łazience nam powoduje to, że troszeczkę da się pooddychać przy prysznicu, przy przebywaniu w łazience.
Zastanawialiśmy się długo nad fenomenem, magią Goa i w ogóle skąd my się tutaj wzięliśmy, dlatego że w naszej trasie Indii Goa w ogóle nie było brane pod uwagę jako miejsce takie komercyjne i totalnie nie dla nas.
Bombaj miał być ostatni, a tutaj nagle znajdujemy się na Goa. I chyba trzeba się doszukiwać tej przyczyny w historii tego miejsca.
Trochę w historii, bo jest to miejsce, które Swoją sławę zaczęło wówczas, kiedy rozwijał się van life na świecie, czyli pojawili się pierwsi hipisi i było to w latach 60. XX wieku.
O tym możesz poczytać więcej w naszej książce, którą serdecznie zachęcamy, żebyś kupił, kupiła. Natomiast ten hipisowski klimat, on pozostał do dziś i doświadczyliśmy tego samego. Przyjechaliśmy tutaj dosłownie zobaczyć, jak to będzie, a jesteśmy tutaj ile?
2 tygodnie.
2 tygodnie. Więc tak potwierdzamy, z Goa czasami ciężko jest wyjechać.
Czasami dużo osób mówi o tym, przyznaje się do tego, że przyjeżdża na tydzień, a zostaje na pół roku. Niektórzy kupują tutaj mieszkania. Nawet bardzo dużo Polaków ma tutaj swoje takie domy, gdzie w tym takim okresie, kiedy nie ma monsunu, czyli przyjeżdżają tutaj po prostu na zimę, mieszkają.
I jeśli chodzi o same udogodnienia, to tak, to jest całkiem co innego. Stan jest bardzo malutki, bo zajmuje chyba najmniejszą powierzchnię ze wszystkich w Indiach, a dzieją się tutaj takie rzeczy, że człowiek nagle pum i mu mózg wybucha ze względu na to, że tak, tutaj można się dobrze zabawić, poimprezować,
Tak, Goa słynie z rewelacyjnych imprez, takich całonocnych, kilkudniowych.
ale my na takie w sumie nie byliśmy, ale czasami je słyszymy.
My w sumie nie byliśmy,
Już jesteśmy takie pierniki, że nie chce nam się w takiej pogodzie no, pójść na dyskotekę, potańć sobie na plaży przy temperaturze oscylującej w okolicach 40 stopni.
żeby się rozgrzać w zimie, czy tam w Polsce, kiedy temperatura w nocy jest poniżej 20 stopni, to jeszcze.
Co? <laughs> Są też restauracje, których nie spotka się nigdzie indziej. W promieniach pięknie zachodzącego słońca na plaży Goa, Agoda konkretnie, Agonda.
Agonda. Agonda, Dania, nie przekręcaj wszystkiego, co <laughs> można przekręcić.
Jemy sobie kolację, obiad z takim właśnie widokiem na tarasiku. Ale tu jest ważniejsze to, co nas tutaj bardziej, przynajmniej mnie w tym momencie fascynuje, to zobaczcie, świnia, świnia. Może nie widać, ale rzeczywiście smakuje jak świnia. I
Daniel ostatnie dni mówi tylko i wyłącznie o świni. Już tutaj chciał łapać te takie dzikuski, które latają czasami.
no długo już nie jadłem. I nie wiem, jak to się w ogóle odbyło, że tutaj mają jakieś embargo na jedzenie i krowy, i świni, i w ogóle wszystkiego.
Polowanie chciał zrobić.
Jeszcze do tego będą frytki.
Thank you.
I właśnie tak umilamy sobie wieczór, przynajmniej ja, bo Aldona krewetki już, krewetki mi się przejadły.
<laughs> Jeszcze nie.
I no tak, już od razu wam pokażę, to są jakieś kiełbaski ze świni. Nie smakują źle, bo już próbowałem. Są ostrzejsze niż u nas w Polsce.
Już cały jesteś w tej kiełbasie umazany.
Nieważne, ja się poperfumuję nią.
Poperfumujesz? Będziesz sam spał.
A tu jest rodzaj świeżonki.
Ja wynajmę hotel.
Indyjskiej, no bo to jest w jakiejś masali. Tak, ale to jest świnia. Czuć po konsystencji.
Po konsystencji, a nie po smaku?
Pomidorowo-paprykowa. Mięsa. Jest tak mocno przyprawiona, że tutaj ciężko czasami mięso rozróżnić. Ale jest, udało się. Przepraszam wszystkich niemięsożerców, ale po tylu miesiącach niejedzenia świni, tylko ten kurczak, krewetki i owoce morza, człowiek jednak tęskni za smakiem dzieciństwa, którym no, według polskiej tradycji niestety jest świnia.
Tylko dla ciebie.
Dlaczego?
No bo mi to odpowiada.
Nie jadłaś świni w dzieciństwie? Coś z ciebie za Polak. A Aldona to oprócz tego, że jak idzie z aparatem i cały czas robi zdjęcia, to przypomina Chińczyka, to ona cały czas je chińszczyznę. Nawet teraz zupa chińska.
No ja mam dużo z Chińczyka. Może następna podróż do Chin, Danielu.
Ale tam jedzą świnie, ja tam mogę jechać. Nie dla świni, ogólnie dla kultury, ale tak wam mówię,
Ale dla świni. Ale prawda jest taka, że dla świni.
przewagą tych, którzy nie jeżdżą na stałe, tak jak my kamperami, jest to, że w pewnym momencie macie ustalony jakiś tam okres, kiedy wrócicie do Polski i wracacie też do tradycyjnej kuchni.
Ojej.
A jednak wielomiesięczna podróż to
Uświadamiasz sobie, że polska kuchnia jest najlepsza.
jest najlepsza i ja bardzo lubię chińską, to nie tak, że tylko Polska, chińską też już lubię w sumie, ale indyjską bardzo lubię i zawsze bardzo lubiłem, ale tak, po jakimś czasie po prostu jest taka tęsknota imigranta, to się nazywa. I albo się chce wrócić po coś. Ja akurat konkretnie, widać zresztą po mnie, mam ochotę wrócić dla jedzenia.
Dla schabowego.
Schabowego. O tak, do mamy na schabowego.
Schabowego to i ja bym zjadła. <laughs> Ale ogólnie ja mam tak, że przez cały miesiąc mogę nie jeść tego mięsa. Ale raz na jakiś czas lubię sobie właśnie strzelić schaboszczaka. Albo moja mama robi takie bardzo dobre zrazy wołowe, a twoja mama robi bardzo dobrego stroganowa i tak bez mięsa to blado <laughs> by wypadł. No i krewetki. Bez krewetek to nie ma życia.
I tak sobie przy jedzeniu umilamy tą chwilę, nie dość, że jesteśmy szczęśliwi, bo trafiliśmy na odmianę mięsa, którą przez całe Indie nie było możliwości, żeby kupić, to jeszcze sobie umilamy, a jeszcze mogłoby być lepiej. Jednak Polacy. Najważniejsze to, co można na gole, ale najważniejsze to, co na Goa można zrobić, doświadczyć, to wynająć sobie domek w egzotycznym stylu i pomieszkać po prostu na plaży, co też uczyniliśmy.
I nie robić nic, bo tego też potrzebowaliśmy. I my chyba na Goa znaleźliśmy się w odpowiednim czasie i odpowiednim miejscu.
I odpowiednim miejscu.
Przyjechaliśmy tu, żeby popracować, ale też odpocząć. Trochę ta praca się przedłużyła i teraz w końcu mamy te dni dla siebie. I tak się zastanawiam, jak można odpoczywać w takich temperaturach, jak można pracować.
A w Goa chyba właśnie chodzi o to, żeby przestać odpoczywać, przestać myśleć, bo jest tak gorąco, że się nie da myśleć. A my, Europejczycy, jesteśmy tak...
I <clears throat> no mów, mów. Kończymy po prostu to ujęcie, bo Aldona siadła na torebce, ja siedzę na kamieniu. Jest tak nagrzany, że już mam ugrillowaną dupę.
I się nagrzało!
Feeling in my bones, I can feel it in my veins. Hands in the sky, I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough to make something right and make up for what I've lost.
Przepraszamy, ale musieliśmy skorzystać z funkcji chłodzenia stóp, bo już nie dało się wytrzymać. Stoimy w tej chwili w Morzu Arabskim,
Fale, miejmy nadzieję, że nie będą nam aż tak przeszkadzały. Teraz jest odpływ, więc będzie lepiej.
że będzie nas słychać. Tak. Chodzi o to, że my, Europejczycy, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że cały czas o czymś myślimy, mamy taką gonitwę myśli, to jest do zrobienia to, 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 tamto, a tutaj nie da się myśleć. <laughs> Dlatego to jest najlepsze <laughs> miejsce ku temu, żeby po prostu położyć się, odpocząć, medytować albo właśnie uprawiać jogę. W sumie, jeżeli chodzi o jogę, to takie centrum, stolica jogi to jest Rishikesh, które widzieliście w poprzednich odcinkach, ale Goa jest takim miejscem zaraz po. Rishikesh bardziej na takie szkolenia, a tutaj to już po prostu się praktykuje, relaksuje, wypoczywa.
I taki inny jeszcze fenomen Goa to jest to, że my
Że Goa jest inny, to jest inny stan.
widzieliśmy bardzo wiele palm, bardzo wiele egzotyki, ale dopiero tutaj przyjeżdżając zdaliśmy sobie sprawę, jak tu jest egzotycznie. Tutaj są palmy, tutaj jest busz, tutaj jest dżungla. No.
Dżungla, pustynia, morze, ocean.
Egzotykę na pewno widać w łódkach. Tutaj jest ich jakiś Posejdon hinduski. Ale bardziej chodzi o to, że łódka jest bardzo wąska, powiedziałbym, że kanu, a wygląda trochę jak katamaran, bo budują do nich takie pływaki. I te pływaki są zawsze naturalne, chociaż gdzieś tam chyba z jednego widziałem, tylko z PCW rurą zaklejoną po prostu, żeby pełniła tą funkcję. I co jest najlepsze, to ten pływak jest tylko jeden. Ale dlaczego robią tylko jeden pływak, nie tak jak w katamaranie dwa, to powiem szczerze, że nie wiem. Wiem, że oglądają nas też ludzie, którzy znają się na tym i pływają dużo, więc może podpowiecie, dlaczego jeden jest wystarczający pływak. No bo mi się wydaje, że po prostu jakby fala walnęła tutaj od tej strony pływaka, to ta łódka się przewraca na tą stronę, gdzie pływaka nie ma. Ale jak tak nie jest, to poprawcie mnie. I cała egzotyka wypełniona jest pięknymi widokami, Tyle, że troszeczkę nie jest to wszystko przyjazne na van life, na posiadanie kampera. No coś za coś niestety.
Tutaj jednak bardziej sprawdzają się domki.
Wygrywają hotele.
Niestety są one bardzo drogie, nawet poza sezonem. Jeżeli chodzi o ich standard, to jednak drogie są. Są drogie. Ale Goa jest stanem, który jest bardzo zróżnicowany. Nie dość, że jest zróżnicowany, to oprócz tego jest zupełnie inny niż całe Indie. Tutaj panuje taka większa wolność. Inni są Indusi. Nie latają cały czas za nami, żebyśmy sobie z nimi robili selfie. Zachowują taki dystans do podróżników, do turystów.
Są po prostu przyzwyczajeni, bo zapewne tutaj rzesze turystów w sezonie.
Oni już tutaj dużo widzieli, bo tak jak Goa się zaczęło rozwijać dzięki hipisom w tej południowej części, tak taki boom przeżyło w latach 80., kiedy tak całkowicie wybuchła turystyka i ludzie sobie uświadomili, ej, no ci hipisi po coś tam jeżdżą.
Tak.
Więc zaczęli jeździć nie tylko hipisi i od tego czasu rozwija się turystycznie Goa, ale niestety infrastruktura nie nadąża za tym rozwojem i za tak ogromną ilością ludzi, która przyjeżdża tutaj na wakacje. Więc drogi są słabe, te hotele są jakie są,
Prąd nie zawsze jest.
prądu praktycznie codziennie nie ma, mają braki w dostawach.
Leżymy sobie na krzesełkach i nagle widzimy cała plaża, pfu, jest ciemno i nic nie widać. Po prostu wyłączają. Za chwilę minuta mija, generatory tam, gdzie zostały zainstalowane, zaczynają znowu świecić, ale reszta plaży jest zaciemniona, więc to ma swój urok, to trzeba po prostu przyjechać i chyba przeżyć.
Tak, warto jest tutaj przyjechać, zachęcamy, kiedy macie tą gonitwę myśli i chcecie przestać myśleć na kilka dni chociaż, czy właśnie oddać się relaksowi w postaci medytacji, jogi, masaży, zakupów. Są tutaj bardzo fajne rzeczy. Sklepów na Goa zdejmuje się buty i wchodzi się bez butów do apteki, do każdego sklepu, a my teraz odbieramy koszulki, naszą pamiątkę z Goa.
To takie trochę też podsumowanie tego całego wyjazdu, bo sobie zmieniliśmy część hasła, ale to jest hasło, które kojarzy nam się z Indiami, bo normalnie tutaj na końcu było Goa, a my
W pewnym momencie chcieliśmy sobie napisać takie na kartonach tak, i tak mieć takie transparenty i te wszystkie hasła, żeby tego nie mówić, bo już nas usta bolały, buzie nas bolały, szczęki całe od powtarzania tego w kółko, a tak to byśmy mieli na koszulkach. Niestety <laughs> znaleźliśmy i wpadliśmy na ten pomysł dopiero na Goa.
no zobaczyliśmy tą koszulkę. Koszulki można w ciągu 5 godzin odebrać, są różne fajne wzory. Jak macie ochotę sobie przejrzeć i przyjechać tutaj jakąś kupić. O, pokażę wam, jak oryginalnie wyglądała.
Na końcu była Goa, a my sobie zrobiliśmy kampermaniak. Ale ma dużo fajnych koszulek.
Chociaż dużo wzorów było kuszących. Na przykład ten.
A, no ten też jest ładny. Ubraliśmy się oboje na żółto, bo jest doniosła <laughs> chwila. Zamieniamy groszka na domek na plaży. Z myślą o was, bo... Znaczy o was też, bo pokażemy wam, bo zazwyczaj przewidujemy, że jednak do Indii nie będziecie na tyle szaleni co my i przyjedziecie tutaj w innej formie. Raczej przyjedziecie, przylecicie, bo tak jest najprościej się dostać. Jeśli będziecie przeglądać oferty, to zobaczycie takie różne domki na plaży z różnymi opcjami. I teraz wam pokażemy taki jeden domek, bo dla nas to będzie nagroda, ponieważ potrzebujemy trochę klimatyzacji. Jeszcze jak tu przyjechaliśmy, to była w miarę znośna temperatura, teraz już jest naprawdę ciężko, bo 80% wilgotności i 42, 45 czasami odczuwalnej temperatury.
Tak jak mówiłam Wam w relacjach na stories, jak ktoś nas śledzi na Instagramie, to na Goa sezon trwa od października do kwietnia i wtedy jak najbardziej polecamy, bo jest to taki raj indyjski i naprawdę jest tutaj super, polecamy, nam się podoba, ale nie teraz, kiedy my jesteśmy, bo już ten sezon się skończył i w tej chwili temperatury są takie, że mózg staje i żeby w ogóle pracować, jednak potrzebujemy mieć klimatyzację. Ja potrzebuję prysznica.
Widać po nas, że cały czas się pocimy.
Cały czas się lepimy, włosy mam kluchy i nie nadążamy się myć.
Także wchodzimy. Prezentuj.
Wchodzimy. Na początku jest taras.
A, zawsze stara, stara.
Na początku jest zawsze taras? Nie zawsze jest taras. My mamy taras.
Są tarasy raczej.
Mamy widok na morze z tarasu.
Chociaż przysłoniony palmami, ale tam jest morze i słychać się.
Jakby był nieprzysłoniony, to byśmy nie wytrzymali. Byśmy w ogóle tu nie siedzieli. Mamy kokoski i zapraszamy do środka.
<laughs> To jest tak poglądowo, zaraz będziecie mieli przebitki, ale Aldona powie, co mamy w wyposażeniu.
Na wyposażeniu jest przede wszystkim klimatyzacja i mimo tego, że nie lubimy, to tutaj na Goa polubiliśmy bardzo. Tego potrzebujemy, żeby skupić myśli, żeby w ogóle zasnąć, bo ostatnie dni też mieliśmy problem, żeby zasnąć. Jest tak duszno, że nie da się żyć, a potrzebujemy jeszcze tutaj chwilę zostać. I do tej chwili będziemy w tym domku, a potem już ruszymy w te rejony, gdzie da się oddychać.
I takie domki, one przypominają taki wczesny PRL nad jeziorami w Polsce. To jest po prostu płyta ala pilśniowa, która została użyta do budowy. Jest oczywiście baldachim, który pozwoli na to, żeby trochę komary nie gryzły. Chociaż my tutaj komarów jakoś nie doświadczamy.
Tutaj na Goa nie ma komarów. Największe komary, najwięcej było w Delhi chyba.
Ale łóżko zazwyczaj wygląda tak samo, czyli macie podwójne łoże małżeńskie w tej cenie i do tego tam jest taka składana szafa jak z Józka.
Jest szafka turystyczna.
Jest czajnik, ale to można zamówić też, widzę.
Kącik kawowy. Domówić, jak się skończą w cenie, masz po dwa, a potem ten.
Tak, mamy śniadanie, mamy kartkę na śniadania. Tutaj trzeba plażą przejść.
I łazienka, która na pierwsze oko od razu rzuca się tym, że zobaczcie, jak to jest zbudowane. To są dziury na zewnątrz. O, widać nawet palmy. Ale jest, co narzekać, jest prysznic, jest ubikacja. Ciekawe.
Prysznic jest podobno z ciepłą wodą, ale przez ostatnie dni w Groszku nawet nie podgrzewaliśmy wody, bo ona się sama podgrzewała. Jest tak gorąco.
Dokładnie.
I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should.
I wygodne fotele. I już siedząc w naszym tarasie z widokiem na morze, powiemy wam jeszcze cenę. My za 3 noce zapłaciliśmy tutaj okolice 600 zł, ale sprawa wygląda w ten sposób, że Goa to nie jest miejsce przystosowane do tego, żeby tu przyjechać kamperem i taki jest nasz ostateczny werdykt, bo naprawdę przejechaliśmy z 400 parę kilometrów wybrzeżem i tych miejsc jest,
Ale nie tylko na Goa, jak jechaliśmy na Goa, to wzdłuż tego Morza Arabskiego ciężko o takie miejsce, żeby było
tutaj mówię 400 wzdłuż całego morza, gdzie się styknęliśmy z morzem. Jest nieliczna w ogóle ilość tego, żeby stanąć tak jak tutaj, jak te domki, bo właśnie miejsce zajmują domki. A jeśli spojrzycie na ceny, nie te pozasezonowe, to za pobyt tutaj w takim domku, w zależności jak on ładnie jest zbudowany, ale mniej więcej technika budowania jest taka sama, na palach podniesione, żeby był ten orientalny, ten egzotyczny klimat, to ceny trzeba liczyć mniej więcej, że te 600 zł zapłacicie za noc. Oczywiście z wyżywieniem, czyli za śniadaniem najczęściej.
tylko ze śniadaniem.
Tak. Ale musieliśmy spróbować tego, żeby się poczuć tak jak tutaj przyjeżdżają inni ludzie bez kampera. Z kamperem nie będzie prosto wam znaleźć miejsce, więc teoretycznie można sobie spróbować tego domku. On się dużo nie różni, oprócz tego, że ma klimatyzację od standardu naszego groszka. No może groszek szczelniejszy jest.
Ja myślę, że wiele osób z tych, które nas ogląda, będzie chciało przyjechać na Goa, bo naprawdę jest warto i jest to piękny region Indii, ale niekoniecznie kamperem, dlatego te domki Będą wam potrzebne.
Tak. One robią klimat, nie?
<laughs> I robią ten klimat.
Tu się wtedy czuję bardziej, z tym się kojarzy ludziom raj. Wyjazd wakacyjny.
I ja muszę się przyznać do tego, że ja nigdy w takim domku nie spałam. Ja mam frajdę, bo ja sobie tutaj wchodzę na kurzej nóżce, mam drabinkę drewnianą i jest sztosik. Patrzę sobie teraz na morze.
Popsuć ci wyjazd?
No.
Wyjazd, spanie tu? Widziałeś te dziury?
Jakie dziury?
No wszędzie, które są w łazience i tak dalej. Drzwi są nieszczelne.
A nie, no to drzwi widziałam, że jest tak odstają,
Pająki, jaszczurki, węże.
ale podejrzewam, że groszek będzie się bardziej trząsł, Boże. Groszek się bardziej, ten domek bardziej będzie się trząsł niż groszek.
Jak chodziły. No nie jest stabilny.
Jak chodzisz, to już się trzęsie cały domek.
Tak.
Mam nadzieję, że się nie zawali.
Czyli nie boisz się wszystkich płazów, które tutaj, gadów i owadów, które mogą tu wpełznąć?
Ale kobra nie wejdzie, bo kobra ma 2 metry, jest za gruba.
Dziury są dosyć duże.
Nie, nie wpełznie tędy. Chciałam wziąć prysznic i Daniel dobrze przewidział, że coś tu wejdzie przez te takie dziury w podłodze. No i weszła mi żaba i chcemy podglądać. I teraz się zastanawiam, czy ona jest jadowita, czy nie. Ła! Piękna jest.
Się zaczęło i tak będzie całą noc. Ale jakiś śluz zostawia na rękawiczce.
A ona nie wróci?